Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Minęło dość dużo czasu, odkąd wrzuciłem ostatni film, ale teraz powinno się to trochę zmienić. Aktualnie jestem na serwerze Heaven R P G. Zachęcam Was do dołączenia na serwer, a dla nowych graczy mam darmowe itemki. Pierwsze pięć osób, które się zgłosi w komentarzach i będzie miało do około godziny grania, dostanie takie itemy. Serwer rozpoczął się dosyć niedawno, więc będziecie mogli nadgonić jeszcze swój poziom. A gdybyście chcieli, możecie zakupić jakieś przedmioty w item shopie. Na przykład takiego V I P A Plus za pięćdziesiąt S M-ów na trzydzieści jeden dni. jeden S M to jest, y, jedna złotówka, jak możecie zauważyć. I taki V I P Plus bardzo by Wam pomógł rozgrywkę. Możecie też na przykład kupić sobie pierścień doświadczenia, który daje Wam półtorej razy więcej expa na pół godziny lub godzinę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i zachęcam Was do rozgrywki na tym serwerze. Cześć!